Cześć. No, to już trzecia część dzwonka. Męczę się tym razem nad pazurami. No, ale <laughs> jakoś idzie. A właśnie, nie przedstawiłem się. Mam na imię Grzesiek, nazwisko Kosobucki. Wcześniej nic nie nagrywałem, ale mam dużo czasu i postanowiłem coś nagrać. A że już Blender jest darmowy, to właściwie nie nagrywałem głosu, bo po pierwsze nie miałem mikrofonu, po drugie dziwnie mówię R, <laughs> a po trzecie nigdy nie wiem, co mówić. A jak coś robię, to zazwyczaj w ciszy. Znaczy w słuchawkach mam muzykę, ale tak, żeby robić coś, na przykład rzeźbić czy malować, to i gadać do tego, to nie ja. <laughs> No. O. No i właśnie chciałem jeszcze powiedzieć, ja taki jestem raczej cichy, ale jak się rozgadam, to kapota. Nie można ze mną wytrzymać. A, i zawsze jak coś skończę, to już mi się nie podoba. Jak zaczynam, to mi się podoba, jak kończę, to już mi się nie podoba i dlatego prawie nigdy nie kończę. No, ale jak mi się coś uda skończyć, to szybko się tego pozbywam, <laughs> żeby na to nie patrzeć, bo no wiecie. Pierwszy film nagrałem taki dłuższy, ale nikt chyba tego nie ogląda, bo szkoda czasu.
A w ogóle, no, mam fajny pomysł. To jest w sumie stary pomysł mój i nigdy go nie zrealizowałem, a no, teraz mam okazję. Podzielę się z wami tym, co chodziło mi po głowie już od dłuższego czasu, no, naprawdę długiego. Dlatego mi jest potrzebna ta ręka. Zaczęło się od dzwonka, bo to w ogóle akcja się dzieje na recepcji, tak co sobie wymyśliłem. I no nie chcę wszystkiego zdradzać, bo ja <laughs> chyba do końca sam nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale motyw jest taki, że kobieta pokazuje taki gest ciszy, wiecie jaki. Po prostu i z facetem idzie do recepcji, no i to będzie tak fajnie, mam nadzieję, zrobione. No i to ma być jej ręka, ale jakoś to mi idzie jak po grudzie, kurde, powoli. No i na pewno nie będę zadowolony, mogę się założyć. Ale cóż, fajna zabawa. To jest wersja Blendera 3.1.0, jak się nie mylę. Eksperymentalna. Sorry. No. Naprawdę te brasze są świetne. Wcześniej trochę w ZBrushu. No, Maya, ale to bardziej taki techniczny i to mi nie odpowiadało. Co tam jeszcze? Maya. Jeszcze tam Autodesk wypuścił taki nie Max, nie 3D Max, tylko kurde. Mudbox, no chyba tak to się wymawia. No to próbowałem coś z tym zdziałać i dosyć fajnie to wyglądało. Ale też nie byłem <laughs> zadowolony do końca. No.
Bo pazury mi wyszły jak kurde jakieś harpi. <laughs> Takie kurwa szpony, no. Nie mogłem tego jakoś zrobić, żeby to wyglądało na paznokcie. A nie wiem, czy jakaś kobieta chciałaby mieć takie paznokcie, ale takie jak sęp mają, albo orły. <laughs> Nie chcę tego malować, nie chcę materiałów nakładać póki co. Po prostu chcę trochę poznać program, bo warto, myślę. A jeszcze Grease Pencil tak mnie ciągnie w tamtą stronę, chociaż nie jestem przekonany co do animacji, bo nie, to jest ciężki temat, naprawdę. Wolę się bawić tak. A wcześniej zaczynałem jako, no, po prostu <laughs> glinę kopałem nad stawem i taszczyłem ją do domu. Mama mnie wyzywała, goniła mnie. No i lepiłem z tego. I po prostu, żeby spróbować, jak to jest. No i też dosyć ciekawie to wyglądało. Znaczy, nie wiem, czy ciekawie, ale mi się podobało. No, skromność mnie rozpiera normalnie. A, fajnie mówię R, nie? <laughs> Grzesiek, powiedz R. R. <laughs> Ja dopóki nie miałem mikrofonu, to nie zdawałem sobie, bo teraz słyszę siebie, bo jak to jest taka sprawa, że jak gadasz do kogoś, to nie słyszysz tego swojego głosu, nie? Ale kurde, teraz słyszę w słuchawkach siebie i pierwsza reakcja, jak podłączyłem mikrofon, to <laughs> ze śmiechu nie mogłem przez 5 minut. Waliłem ze śmiechu, kurwa.
<laughs> Do tej pory mi się chce śmiać. A może w DaVincim poprawię, że nie będzie słychać. Ale po co? To po babci. U nas w rodzinie kilka osób takie ma R. Moja babcia tak miała. O. No trochę może opowiem, jak to ma wyglądać. No ona będzie robiła ten gest ciszy taki i będzie twarz jej, tylko że to nie będzie cała łepetyna, tylko taka jakbyś z twarzy maska zrobiona. No i obok będzie też facet, po prostu idą sobie do hotelu. To będzie tak w ciszy wam powiem, to będzie zdrada. Ale nie z stanu, tylko coś gorszego. Mówię wam. Super sprawa. No i właśnie ten dzwonek to miał być taki motyw łącząco-dzielący. Nie wiem, co podzieli, co połączy, ale tak sobie wymyśliłem. Jak mi to wyjdzie, to będę przeszczęśliwy. O kurde. Chyba z tydzień robiłem baner. <laughs> Kurde. Nie, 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 nie. Co ja tam nie cudowałem właśnie w tym Inkscape. No, Inkscape. To są takie Krita, Inkscape, Blender i co jeszcze? Krita, Inkscape, Blender. No, są takie trzy darmowe programy. No to już ten. O, tu <laughs> chciałem uciąć, ale kacza łapa się zrobiła.
Desperado. Tequila, bambolelo. Kurde, zapiął. Dobra. No ogólnie słucham takiej muzy, nie ten, kurde. Wstawiłbym z miłą chęcią coś innego, ale nie mogę, no. Nie mogę, bo nie mogę. A jak już nie będę miał czego wstawiać, to sobie kupię skrzypce. O, dobry pomysł. Będę rąbał na skrzypach. O. No, dalej, artysto. Rób coś, bo nuda.
No, jak wam się podoba, to napiszcie, jak możecie. A jak wam się nie podoba, to też napiszcie. Ja i tak będę nakręcał to, bo lubię rzeźbić. Może coś z Krity, może zobaczymy. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Trzymajcie się. Pa! Sayonara!